Wszyscy powiedzą Ci, żeby nagrywać rolki, ale nikt nie powie, jak naprawdę to robić. Uwaga, tutorial. I już. Sorry, nie mogłam się powstrzymać. Problem leży w tym, że większość z Was nie lubi, uwaga, derble, swojego głosu, swojego wyglądu. Nie lubi swojego zachowania przed kamerą. No i jest na to sposób, a właściwie kilka sposobów. Pierwszy, ćwicz dykcję. A jak to robić? Zaobserwuj mój profil, ja tutaj podaję często rady. Drugi, nic Ci tego nie zastąpi. Nagrywaj siebie. Ot całe rozwiązanie problemu. Nagrywaj siebie, nie publikuj tego, jeśli tak bardzo Ci oczy krwawią, że nie możesz na siebie patrzeć albo uszy. Po prostu nagrywaj siebie. Jesteś największym swoim krytykiem. Od razu wyłapiesz błędy i je skorygujesz. Nagrywaj 2 razy dziennie, 3 razy dziennie, 5 razy dziennie, 10 razy dziennie, aż uznasz, że jest ok, możesz zacząć publikować. Krok trzeci, publikuj. Nie musi być perfekcyjnie. Ważne, żeby było regularnie i o czymś. Buziaki!